R P Bronisława Komorowskiego wraz z małżonką. O powitanie prezydenta R P proszę burmistrza miasta i gminy Piaseczno, pana Zdzisława Lisa.
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy Piaseczna, jest mi niezmiernie miło powitać pana burmistrza. Jezus kochany.
To ja witam pana burmistrza bardzo, bardzo serdecznie. Witam państwa też.
Szanowny Panie Prezydencie, szanowna Pani Małżonko, witam bardzo serdecznie. Proszę wybaczyć moje zdenerwowanie. Jestem niezwykle podekscytowany wizytą pana burmistrza i pana, pana prezydenta. Cieszę się, że pan prezydent, że pan prezydent razem z małżonką wybrał miasto Piaseczno jako pierwsze, odjeżdżając Polskę. Życzę panu wprawdzie krótkiego, ale bardzo miłego pobytu w Piasecznie, gdzie jest pan zawsze bardzo, bardzo gorąco witany. Witam jeszcze raz, panie prezydencie, bardzo, bardzo serdecznie. Witam panią bardzo.
O, zagranie, o zabranie głosu proszę wicestarostę powiatu piaseczyńskiego, pana Arkadiusza Strzyżewskiego.
Szanowni Panie Prezydencie, Pani Prezydentowo, Panie Burmistrzu, witamy serdecznie. To dla nas ogromny zaszczyt gościć Państwa, Pana Prezydenta na ziemi piaseczyńskiej. Wtedy, kiedy rozpoczyna się ważny moment, kampania prezydencka, kampania wyborcza. W związku z tym chcielibyśmy życzyć przede wszystkim, żeby ona była pomyślna, ale chcielibyśmy też życzyć, żeby była słodka. I tutaj jest ze mną pan Tomasz Domański, który jest szefem piaseczyńskich pszczelarzy, który ma symboliczny słoik miodu akacjowo-rzepakowego, tak? I chcielibyśmy życzyć Państwu, żeby było słodko i żeby było słodko także po wyborach. Panie prezydencie, wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
A teraz o zabranie głosu proszę prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Bronisława Komorowskiego.
Szanowni Państwo, cieszę się, że zostałem burmistrzem i że zostałem, i że zostałem pszczelarzem.
W ten sposób wszyscy awansujemy, jakby, jakby na sprawę nie spojrzeć, będę w ten sposób pierwszym burmistrzem Polski, będę pierwszym pszczelarzem, dopóki będę pełnił funkcję prezydenta. Serdecznie dziękuję za serdeczne słowa, a przede wszystkim dziękuję Państwu, że zechcieliście przyjść tutaj na spotkanie z prezydentem i jednocześnie z kandydatem w wyborach. Serdecznie wszystkich pozdrawiamy i chcę Państwu powiedzieć, że dla nas jest to bardzo ważne spotkanie. Jest to ważne, bo to jest pierwsze z całej długiej, wielkiej serii spotkań, które będą moim między innymi udziałem po wyruszeniu z Warszawy, z takiego wielkiego, pięknego wydarzenia, które miało otworzyć ten etap kampanii wyborczej. Ruszam w całą Polskę, ruszam dzisiaj do województwa świętokrzyskiego, potem dalej do Małopolski, ale cieszę się, że mogłem zacząć ten rajd przez Polskę właśnie tutaj od Piaseczna, od miasta, które jest mi bardzo bliskie, nie tylko dlatego, że to jest miasto takie jakby część aglomeracji warszawskiej, ale także miasto, które było miastem moich bliskie sąsiedztwo, to było i moje dzieciństwo, więc zawsze pamiętam, uważałem, że Piaseczno to tam, gdzie się, gdzie się kupuje właśnie różne słodkie rzeczy, gdzie babcia kupowała, jakieś ślizaki czy inne. No i dostałem dzisiaj miód pewnie na tą właśnie okoliczność. Proszę Państwa, chcę powiedzieć, że to nie tylko na poziomie ogólnopolskim. Ta, to hasło wyborcze, yy, zgoda i bezpieczeństwo, ma swoje zastosowanie. To ma także zastosowanie i w Polsce lokalnej. Ma zastosowanie w samorządach, bo przecież bezpieczeństwo to jest także bezpieczeństwo w życiu codziennym, w różnych aspektach. Bo przecież mamy i lęki o dzieci, mamy lęki o pracę, mamy lęki o zdrowie. Chcemy się czuć bezpiecznie. Jednym z elementów, jednym ze źródeł bezpieczeństwa jest to, czy potrafimy sami ze sobą nawzajem współpracować. Tam, gdzie jest współpraca, musi być zgoda. Tak jest w wielu samorządach, tak jest w wielu społecznościach lokalnych. Jestem pewien, że i tutaj w Piasecznie zgoda zbudowała bardzo wiele. To po prostu widać po mieście i mam nadzieję, że w dalszym ciągu zgoda też będzie tworzyła dobry klimat do rozwiązywania wielu problemów, które są jeszcze przed nami. Ale nie ma, nie ma możliwości innej rozwiązywania spraw polskich na poziomie ogólnokrajowym, na poziomie samorządu, społeczności lokalnej, niż poprzez współpracę i poprzez choćby minimalną zgodę.
To niech teraz czeka. A ja nie mogę. Rozmawiam z prezydentem.
Dlatego, proszę Państwa, cieszę się, że mogę tu w Piasecznie powtórzyć.
No, zaraz przyjdę.
Zgoda i bezpieczeństwo to jest cel nie tylko kampanii, to są nasze polskie marzenia. Żeby taka była Polska, żeby dominowała w niej zgoda, dominowała wola współpracy i żeby było bezpiecznie. Tego żyję, życzę Tego życzę całemu, całej społeczności Piaseczna.